AmaR Translations, tłumaczenie medyczne dla firm. Jeśli szukają Państwo profesjonalnych tłumaczeń medycznych w ofercie tłumaczeń dla firm, a przy tym zależy Państwu na szybkim czasie wykonania zlecenia i współpracy z najwyższej klasy specjalistami, cieszymy się, że będziemy mogli pomóc. AmaR Translations od lat podejmuje się tłumaczeń medycznych i farmaceutycznych. Działamy kompleksowo. Oprócz doświadczonego tłumacza konsultujemy przekłady ze specjalistami z każdej dziedziny. W naszej pracy nie ma miejsca na pomyłkę, a w Państwa ocenie naszych usług na odczucie inne niż satysfakcja. Co tłumaczymy? Oferując tłumaczenia dla firm, podejmujemy się przetłumaczenia każdego rodzaju tekstu związanego z branżą medyczną i farmaceutyczną. Naszymi dotychczasowymi najczęstszymi przekładami z tych branż są dokumentacje szpitalne i medyczne pacjentów, wyniki badań lekarskich, ulotki leków, opisy substancji chemicznych, dokumentacje badawcze leków, dokumenty patentowe. Tłumaczyliśmy również dokumentacje sądowe i procesowe związane z powyższymi branżami, np. opinie biegłych dotyczące wpływu substancji i leków na ludzki organizm. Jak pracujemy? W tłumaczeniach tekstów, które dotyczą zdrowia i życia człowieka, nie można pozwolić sobie na najmniejsze niedociągnięcie, a dowolność przekładu, która mogłaby mieć negatywne konsekwencje, jest niedopuszczalna. Sednem takich tłumaczeń jest merytoryka przekładu i jego zgodność z oryginałem. Tłumaczami medycznymi są zazwyczaj lekarze z biegłą znajomością danego języka, którzy posiadają cenne doświadczenie zdobyte często w zagranicznych placówkach. Natomiast przekładów dokumentów z zakresu farmacji podejmują się tłumacze medyczni z wyższym wykształceniem farmaceutycznym, chemicznym i biochemicznym. Profesjonalnie i odpowiedzialnie. W tym przypadku inaczej się nie da. Wiemy, że za dokumentacją medyczną czy ulotką nowo wprowadzonego leku stoi jedno lub miliony ludzkich żyć. Tłumacze takich tekstów dokładają wszelkich starań, by zadbać o najwyższą jakość przekładu, ale również są świadomi ogromnej odpowiedzialności, którą ponoszą za swoją pracę. Zdarza się, że przekład jest tak ważny, że potwierdzenie jego zgodności z oryginałem jest uwarunkowane pieczęcią lekarską tłumacza. Istotnym etapem przekładu jest również sprawdzenie wartości liczbowych przekładu, bez względu na charakter tekstu. Weryfikatorzy dbają, aby każdy przecinek był na swoim miejscu. Polecamy Państwu korzystanie z tłumaczeń medycznych i farmaceutycznych z naszej oferty tłumaczeń dla firm. Zapraszamy do kontaktu.